Niemiecki poseł z A F D Tomasz Fröhlich za pomocą jednego polskiego zwrotu ustawił Donalda Tuska do pionu, upokarzając go na oczach wszystkich zebranych.
Panie premierze Tusk, pan chyba lepiej rozumie po niemiecku, a więc zrobię panu tą przyjemność. Herr Tusk!
Panie premierze Tusk, pan chyba lepiej rozumie po niemiecku, a więc zrobię panu tę przyjemność.
Politiker wie Sie sind die größte Gefahr für europäische Nationen. Als Sie in der Opposition waren, haben Sie mit Hilfe der Souveränität, haben Sie mit Hilfe der E U die Souveränität Ihres eigenen Landes angegriffen.
Politycy tacy jak pan są największym zagrożeniem dla europejskich narodów. Kiedy był pan w opozycji, to za pomocą Unii Europejskiej atakował pan suwerenność własnego kraju.
Nun, wo Sie wieder regieren, zerstören Sie die Rechtsstaatlichkeit in Polen. Oppositionelle werden gejagt, politisch unbequeme Gerichtsurteile werden kassiert, Ihr Medienputsch war illegal und nun drohen Sie mit noch mehr Zensur im Internet.
Teraz, gdy znów pan rządzi, niszczy pan praworządność w Polsce. Opozycja jest ścigana. Polityczne niewygodne wyroki sądowe są unieważniane.
Das erinnert immer mehr an ein Regime.
Wasz zamach na media był nielegalny, a teraz grozi pan jeszcze większą cenzurą internetu.
Was Sie in einem Jahr an Brüchen gegen die Rechtsstaatlichkeit begangen haben, haben sich die PiS in acht Jahren nicht getraut.
To coraz bardziej przypomina reżim. To, czego dokonaliście w ciągu roku w kwestii łamania praworządności, to PiS nie odważył się zrobić w ciągu ośmiu lat.
Die E U lässt ihnen all das durchgehen. Schließlich waren sie immer Brüssels bravster Diener. Nun drohen sie ihr Werk der Zerstörung auf ganz Europa auszuweiten.
Unia pozwala panu na to. W końcu pan zawsze był najwierniejszym sługą Brukseli.
Massenmigration, Zensur, geopolitische Eskalation, Wokeness, Green Deal sind doch ein Wegbereiter all dessen, auch wenn Sie heute davon nichts mehr wissen wollen.
A teraz pan będzie niszczył całą Europę. Masowa migracja, cenzura, eskalacja geopolityczna, ideologia woke, Zielony Ład.
Sie sind eine polnische Angela Merkel, Sie sind eine polnische Ursula von der Leyen.
Jest pan przecież prekursorem tego wszystkiego, nawet jeśli dziś nie chce pan o tym już pamiętać.
Und das Schlimmste ist, Sie sind auch noch stolz darauf.
Jest pan polską Angelą Merkel. Jest pan polską Ursulą von der Leyen.
Das ist schlecht für Ihr Land, Polen, das ist schlecht für unseren Kontinent Europa.
A co najgorsze, pan jest z tego dumny.
Vielen Dank.
To źle dla pańskiego kraju i to źle dla Polski i naszego kontynentu.
Fabio De Masi, one minute.